Dzień dobry, witam wszystkich. Powrót do tematu reprezentacji Polski. I tak, i mamy losowanie grup Mistrzostw Europy. Bardzo mieszane odczucia. Myślę, że do tego wszystkiego trzeba podejść z pokorą, natomiast yy, powiem klasyka, tu nie ma łatwych drużyn, naprawdę. Przejrzałem sobie te drużyny z pierwszego i trzeciego koszyka, oczywiście czwarty nawet ciężko brać pod uwagę. Bo Walia i Finlandia fakt są słabszymi drużynami, ale nie wiem, na kogo trafimy z baraży. Może to być Słowenia, może być to coś w stylu Gruzji. Eee, chciałem powiedzieć Serbia, jeśli powiedziałem Słowenia, sorry. Eee, Serbia albo któryś z Gruzji. To jest diametralnie zupełnie inna pozycja drużyn, zupełnie inna kadra, klasa. Bardzo głupie uważam losowanie, słabo dobrany turniej, yy, dużo takich yy, układów, bo jeśli Włochy będą, Włochy będą sobie grały trzy mecze u siebie, to też jest ciekawe, najprawdopodobniej. A my możemy na przykład jechać do Baku, doskonale znamy te wszystkie konfiguracje, albo i nie znamy i się nie dziwię, jak ktoś nie zna, bo tutaj to wcale nie jest takie łatwe. Więc turniej bardzo dziwny, jeździsz po całej Europie i tu nie ma tak na dobrą sprawę łatwej grupy. Ja rok, dwa lata temu publikowałem w sprawie eliminacji, eliminacji tfu, Mistrzostw Świata losowanie i tam mówiłem jasno o grupie marzeń, grupie śmierci. Teraz ciężko to ocenić. Trafimy na kogoś z tych czterech rywali. Anglia, Włochy, Niemcy, Hiszpania. Ja tak no pomyślałem sobie, kurde, ciężko tutaj wytypować słabszą, najlepszą drużynę z tej czwórki. No bo tam jednak mimo wszystko na Mistrzostwach Świata czy na Mistrzostwach Europy moglibyśmy sobie wybrać jakąś naj, najsłabszą drużynę. Tutaj bardzo trudne jest to do ocenienia. Bardzo. Jak tak już wskazałem na Włochy z tych czterech rywali, no to usłyszałem nagle od pana Zbigniewa Bońka, naszego prezesa, że wtedy gramy dwa mecze w Baku i jeden w Rzymie. I nie, że dwa razy w Baku i do Rzymu, tylko Baku, Rzym, Baku. To będą takie przeloty, że to wcale nie będzie lepsze rozwiązanie dla naszych piłkarzy. Więc nawet ta potencjalnie uważam, że najsłabsza drużyna, pomimo tego, że jest o wiele od nas lepsza i jest z wysokiej półki jak Włochy, no nie powoduje, no tu nie ma jakby grupy marzeń, no kogo wylosujemy będzie ciężko. Osobiście ja wolałbym uniknąć Hiszpanii, jakoś się ich po prostu, no boję się tego futbolu, co też mieliśmy z Kolumbią, że oni przetrzymują piłkę, grają tiki-takę. Musimy tak naprawdę biegać obok tej piłki i się męczyć. Ja sam grając piłkę wiem, co, co to znaczy, jak rywal ma o wiele większy potencjał techniczny i klepie sobie, albo drybluje jak głupi mną. I to naprawdę nie jest fajne, jak trzeba biegać za piłką. I to nie chodzi o to, że o, bieganie z piłką dziewięćdziesiąt minut jest ciężkie, tylko no po prostu jest to trudniejsze zadanie niż jak jest cios za cios. Na przykład Włosi grają troszeczkę rozsądniejszy, myślę, futbol, nie grają takiego ofensywnego jak Hiszpanie i tak grając krótkimi podaniami. Natomiast tutaj jest problem lokalizacji. Ja się zastanawiałem, ale ja powiem wam szczerze, dzisiaj nie typuję żadnej grupy marzeń. Trafmy do, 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 do z grupy z Niemcami, Hiszpanią, z, z Anglią czy, czy, czy Włochami i trzeba sobie poradzić z najlepszymi, no trudno.
Yy, można wyjść z trzeciego miejsca, ale nie będzie to pewnie mm, marzenie kibica. Ja bym oczekiwał wyjścia z pierwszego lub z drugiego miejsca. Trzeci koszyk, no właśnie, tu mamy Portugalię, ale również są silne zespoły takie jak Turcja, Czechy czy Szwecja, może, może nie brzmią jakoś potężnie, ale to też są trudni rywale. Austriakach też przekonaliśmy się, że łatwo nie będzie. Na czwarty koszyk, no cóż, no. Finlandia, Walia albo któryś z tych czterech rywali. Wiecie co, z baraży. To będzie bardzo turniej, który będzie wiele znaczył od przygotowania taktycznego i, i fizycznego. Ktoś powie, nic nowego, no ale tym razem uważam, że nie będzie tutaj takiej sytuacji, że trafimy na jakiegoś ogórasa i, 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 i będą łatwe mecze. Obowiązkiem Brzęczka jest wyjście z grupy i naszej reprezentacji oczywiście. Nie chcę zwalać tylko odpowiedzialności na selekcjonera. Ale to jest plan minimum. To jest plan, który spowoduje, że Brzęczek będzie miał szansę pozostać na tej posadzie. Jeśli wyjdziemy do jednej ósmej, no będzie dawać jakąś nadzieję obecnemu selekcjonerowi, że zostanie na dłużej. Jeśli zrobimy to w słabym stylu, będzie się nad czym zastanawiać. Natomiast dojście do ćwierćfinału, czy już półfinału i przebicie tego, co tam Nawałka nam ugrał na Mistrzostwach Europy dwa tysiące szesnastym, no to będzie na pewno busem dla niego, bo, bonusem, taki bonus dla niego spory i, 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 i będzie dzięki temu dalej selekcjonerem. No i cóż, uważam, że do tego trzeba podejść z dużym spokojem, wynająć dobrych sparring partnerów, wynająć, no umówić dobre sparingi z dobrymi rywalami, natomiast bardzo się ucieszyłem, że zagramy z Anglią na Wembley, po czym dowiedziałem się dzisiaj, że najprawdopodobniej będzie to Rosja, Szwecja i, i, i Ukraina, natomiast jeszcze musimy się dowiedzieć o, o, o tym, z kim będziemy w grupie, to może wtedy wejdzie jakiś plan B, bo jak się okaże, że trafimy do grupy ze Szwecją, bo jeszcze jest to możliwe, to może będzie jakiś zamiennik, ale troszeczkę mnie to, no, no trochę mnie to wkurzyło, bo jednak wolałbym zagrać z Anglikami, czy też w sparingu, czy też, nie wiem, z Holandią, niż grać z takimi zespołami jak bardzo mocnymi, jak Ukraina, Rosja czy Szwecja. No ale cóż, mówię, tu nie będzie łatwo, naprawdę. I może ten rywal z czwartego koszyka będzie się jakiś śmieszny. Ale nie zmienia to faktu, że jak dostajesz, o właśnie mówię, świesz, śmieszny, nie mogę podchodzić do tego i reprezentacja nie może podejść do tego, że śmieszny. Oczywiście szacunek rywalowi się na, należy, ale jeśli jest dysproporcja potencjałów, bo źle to sformułowałem z tym śmiesznym, nie, ale no łatwiejszy. Jeśli jest dysproporcja potencjału, no to nie ma czego, nie ma co oczekiwać Trzeba oczekiwać, żebyśmy znaleźli się w tej pierwszej trójce w grupie. I mówię, i kluczem dobre przygotowanie i myślę, że taka trochę pokora w głowie, bo właśnie tutaj pokazałem, jak się nie zachowywać. Niełatwi rywale, ewentualnie łatwiejsi. Pełne przekonanie, myślę o swoim potencjale musi być w głowach piłkarzy, że są lepsi kadrowo i że muszą mecz wygrać. Natomiast yy, nie można ani czuć strachu, ale trzeba czuć respekt do przeciwnika. I to by było na tyle w tym odcinku. Zachęcam się do subskrypcji, do, do polubienia filmu. To bardzo może pomóc kanałowi i mi yy, w rozwoju. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach i materiałach. Cześć!